E, hejka, ja jestem Oliwia, to jest Marcelina i dzisiaj mamy...
Piątego września, czyli sobota. Yy, I czytaj.
I tak, dzisiejszy cytat z Ewangelii to jest tak. Nie jest dobre to drzewo, które rodzi złe owoce, ani też nie jest złe to drzewo, które rodzi dobre owoce. E, czyli to znaczy, że jeżeli nie mamy jakiegoś dużego kontaktu, bliskiego kontaktu z daną osobą, a na przykład e, widujemy ją na korytarzach w szkole i widzimy na przykład, że ma minę jakąś dziwną i po prostu ma taki smutny wyraz twarzy, to nie możemy na bazie tego wyciągnąć wniosku, że nie wiem, że jest jakaś wredna, że nas nie lubi, albo że nie wiem, po prostu jest obrażona na cały świat. Bo może akurat w życiu tej osoby zdarzył się, zdarzyło się takie, było takie wydarzenie, które bardzo mocno na nią wpłynęło i zabolało ją, albo po prostu była rozkojarzona. Więc tak naprawdę nie możemy oceniać książki na... nie możemy oceniać książki po okładce, yy, czyli nie możemy oceniać człowieka po tym, jak wygląda, tak.
Nie mam wyraz twarzy, no jakoś tak. <laughs> A dzisiejszy challenge to jest, jak zobaczycie jakąś osobę, która ma zły wyraz twarzy albo jest zła, albo coś takiego, to podejdźcie do niej i zapytajcie się, zapytajcie się, co się stało. Yy, i, i, I tak. I, I nie wiem, co dalej.
Tak, spróbujcie poznać, nie wiem, o co chodzi tej osobie i na przykład co wpłynęło na to, że akurat tak się czuje. No, pa!
Hejka!